Hejka, tu Vov, witajcie! Więc dzisiaj mamy dla Was losowe markery na Halloween. Rysunek przygotowałam ja, jest taki śmieszny i ma dużo szczegółów. Więc mamy tutaj miskę z markerami oraz miseczkę z rzeczami do pokolorowania. No więc myślę, że będziemy mogli powoli zaczynać. Ten rysunek mi się tak całkiem podoba. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Jutro pojawi się część druga z innym rysunkiem przygotowanym przez Von. Więc dobra, możemy zacząć. Wylosowałam jakąś kartkę i mamy choker, czyli ten pasek, jakby ten naszyjnik. <clears throat> No dobrze. Mam nadzieję, że będą jakieś halloweenowe, fajne kolorki, bo troszeczkę mi na tym zależy, żeby to fajnie wyglądało. Więc dobra, mam miskę i losujemy. O, żółty, kurczę, trochę mało halloweenowy. Gdyby był taki ciemniejszy, taki pomarańczowy, to jeszcze, ale no trudno, może jakieś inne kolorki, może lepsze kolory mi się potem trafią. Miejmy nadzieję, bo <laughs> to będzie głupio wyglądać, jak będzie takie całkiem kolorowe, no ale zobaczymy. No dobra, odkładam ten marker, żeby już go znowu nie wylosować. I bierzemy z drugą karteczkę. Wylosuję, wylosuję. Co my tu mamy? Mamy tu księżyc, no, czyli ten piękny księżyc, nie w pełni, ale księżyc. O, będzie fioletowy. No, fioletowy to całkiem halloweenowy kolor, bym powiedziała. Tylko że chciałabym, żeby ten rysunek był taki ciemny, taki fajny, a ten żółty trochę to psuje. No cóż, zobaczymy, może się uda jakoś to naprawić potem. Mam nadzieję, bo nie chciałabym mieć jasnego rysunku. Dobra, bierzemy kolejną rzecz. A będzie to skóra. O nie, skóra, skóra. Mam nadzieję, że jakiś fajny kolor się wylosuje. Oby kolor skóry, tylko nie... O nie! Niebieski! Dobrze, że to jasny niebieski, ale nie, no proszę, czemu niebieski? Czemu to nie mógł być jakiś kremowy? Musiał być niebieski. Nie, no ja zwykle losuję takie dziwne kolory, bo często się bawiłam na przykład, jak byłam młodsza, w kolorowanie różnych takich rzeczy losowo. No i zawsze mi wychodziło tak słabo. No więc zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście na koniec tego filmiku pokażemy Wam jeszcze, jak wyszedł ten rysunek Von. Ja tutaj przewinęłam, żebyście nie musieli oglądać, jak koloruję całą tą twarz, bo ten filmik trwałby nieskończoność. Podejrzewam, że około pół godziny, a tak to przynajmniej potrwa jakieś, nie wiem, 16 minut, coś w tym stylu. Dobra, bierzemy nową karteczkę. Może to, dobra.
A będzie to kapelusz na czapka, no to wiecie, no ta tiara, no nie wiem, jak to się nazywa, napisałam kapelusz na czapka, ja bym na to mówiła kapelusz. No dobra, losuję. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny kolor. Czerwony! No nie! Ona wygląda jak muchomor. Ona będzie wyglądać naprawdę jak muchomor, taki będzie mieć taką twarz niebieską i zaraz będzie mieć czerwony kapelusz i te białe kropki. Gdyby one mogły zostać białe, to byłaby jak muchomor. O matko, no dobra. Należy to kolorować. Jeżeli Wam się podobają nasze filmiki, to dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie kanał. I piszcie w komentarzach, jeżeli chcielibyście zobaczyć jakieś inne filmiki na kanale, to piszcie pomysły, albo piszcie w komentarzach, jak Wam się to wszystko podoba. <laughs> No dobra, będę to kolorować, ale no cóż, no nie wygląda to zachęcająco. Ja naprawdę nigdy nie zrobię jakiegoś dobrego rysunku w losowych markerach. Nigdy mi to nie wychodzi. <laughs> Często się też bawiłam z Von w losowe markery i ona zawsze miała lepszy. Zawsze jej wychodził taki ładny. Na koniec zobaczycie, jak jej wyszedł. Ona to robi na bieżąco z nami. Wtedy, kiedy ja to robiłam, to ona to robiła, więc... No. Też Wam przewinęłam, to mi się trochę wyjechało na pasek, ale trudno. Losujemy. Oczy i... A oczy i usta duchów, no tak. Dobra. To taki podobny kolor strasznie do skóry tej dziewczyny. No. No zobaczcie, no prawie identyczne są te dwa kolory. No dobra, no trzeba tak zrobić. Dobrze, więc od razu z góry Was przepraszam, ale mi się nie da się odwrócić tego filmiku, więc nie wiem, co się stało. Dobra, losujemy kolejną karteczkę. No dobrze. Usta, usta. Chciałabym, żeby były jakieś ciemne. Chociaż jasne też by ładnie wyglądały, ale jakieś koloru ust. No, żeby, może jakby były czerwone, granatowe. No ale przynajmniej jakiś ciemny kolor pasujący bardziej do Halloween. No zobaczymy, jak to będzie. Ale nie, całkiem ładnie to wygląda, wam powiem. Jestem całkiem z tego zadowolona. No ładnie to wygląda całkiem. Teraz, gdyby tak został ten rysunek, to wygląda ładnie. Tak mi przynajmniej się tak wydaje. No cóż, zobaczymy. Losujemy następną rzecz. A będzie to... Będą to paski na tym kapeluszu. Dwa kolory. No dobra, to losujemy dwa kolory. Ten kolor i ten. O nie, taki zielony i niebieski. No dobra, ja sobie robię tutaj.
Ten niebieski postawię właśnie tutaj. A będę robić na zmianę te paski, bo oczywiście jakby możemy dodawać w którychkolwiek miejscach chcemy. Ja robię je po prostu na zmianę. Mi się tak podoba. <laughs> Więc ten niebieski mi się całkiem podoba i gdyby to tak zostało, to wyglądało super, ale mi się niezbyt podoba połączenie niebieskiego z zielonym. Więc się przekonamy, jak to wyjdzie. Przekonamy się. O nie, jeszcze nie, mi się to nie pasuje. Jeszcze ten zielony jest taki brush marker, więc tak troszkę mi się ciężko tym, nie, ciężko jest nie wyjechać za linię, nie wiem. Ale dobra, zobaczymy. Tak. Więc ja lubię Halloween na pewno, więc ten filmik sprawił mi wielką przyjemność, ale pewnie wynik końcowy mi takiej przyjemności nie sprawi. Dobra, co teraz nam się wylosuje? Zobaczmy, zobaczmy. Brwi i włosy. Chciałabym, żeby były jakieś ciemne, takie prawie czarne albo coś takiego. No ale dobra, zobaczymy. Wylosował mi się taki kolor skóry, więc tak trochę niefajnie. No ale dobra. Taka trochę blondynka. Nie podoba mi się ten kolor na niej. Bo owszem, podoba mi się ten kolor, często go używam, jak rysuję sobie normalnie do włosów, ale nigdy do takiej wiedźmy. Nie, no proszę, to wygląda strasznie źle. No ale dobra. Koloruję to cierpliwie. Otworzyłam sobie tą grubszą stronę tego pisaka, bo większą przestrzeń od razu zamalowuję. No dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Mianowicie mamy tu środek dyni. Mamy tu jedną dynię i po prostu tam jakby w środku oczu i w środku jakby w buzi. Różowy. Różowy, naprawdę. Matka, dobra, no niech będzie różowy, no bo przecież nie mogę tego wymienić, bo to mają być losowe markery. No ale trudno, no różowy to tak średnio. Coś mi to nie pasuje. Nie, to wygląda źle. Gdyby jeszcze ta dynia była jaśniejsza niż ten kolor, to proszę bardzo, ale żeby się nie okazało potem, że będę mieć czarną dynię i to różowe w środku. No chociaż to też by całkiem nieźle wyglądało. Dobra, losuję następną rzecz. A będą to duchy. Z zewnątrz po prostu je. Mam nadzieję, że to będzie jakiś fajny, jasny kolorek, bo duchy są jasne, więc miejmy taką nadzieję. Miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, więc wezmę tą miskę, moją piękną markerową miskę. O, mam. No i no nie, no i jeszcze brush marker. Nie, ja żałuję trochę, że wrzuciłam te brush markery, no ale to jest marker, więc wrzuciłam. W tej misce znajdują się ogólnie teraz wszystkie moje markery.
Z wyjątkiem jednego, który mi się, jakby, on mi się wypisał. Ona w ogóle, ten brush marker żółty ma taką brudną końcówkę. Bo kiedyś jak malowałam, to sobie przejechałam po jakimś ołówku czy coś w tym stylu. No i teraz mam brudny i teraz mi tak brudzi ten rysunek. No ale to trudno, no. W ogóle strasznie ciężko jest faktycznie nie wjeżdżać za linię markerem takim. Taki marker jest lepszy do większych powierzchni i ja lubię w ogóle tymi wielkimi pisać takie wielkie kaligrafią. Lubię pisać tymi. No ale dobra, zobaczymy. Bierzemy następną karteczkę. I następna karteczka to nietoperze, nietoperze. Mam nadzieję, że będą ciemne. Proszę, ciemne, proszę. No to są chyba jakieś żarty. Kolor skóry, mój ulubiony kolor skóry na nietoperze. Nie, to wygląda strasznie źle. Naprawdę. Totalnie źle. No ale dobra, muszę to zrobić, no bo... O nie, ona już wygląda tragicznie. Nie, to wygląda okropnie. Dlaczego ja zawsze mam takie beznadziejne kolory? No dobra. Aha, zapomniałam, bo już miałam wylosować, a najpierw trzeba wylosować karteczkę. No dobrze, a mianowicie mamy tutaj kropki na kapeluszu, dwa kolory. Mam nadzieję, że będą to jakieś jasne albo ciemne, ale nie jakieś różowy i żółty. To ten żółty taki trochę pomarańczowy jest, ale nie podoba mi się to. To wygląda źle. No trudno. Tutaj właśnie pokolorowałam którekolwiek chcę kropki i po prostu, żeby mi się podobało. No i zobaczymy teraz różowy. Ten różowy mi nie pasuje do czerwonego. Ludzie, proszę. No teraz wygląda naprawdę tragicznie. Tragedia. Totalna. Naprawdę. No dobrze. Więc wezmę, wylosuję następną rzecz. A tą następną rzeczą będą pryszcze, dwa kolory. Chciałabym, żeby to był żółty i różowy, no bo to są takie te kolory, ale obawiam się, że to nie będą, bo ja zawsze jak coś chcę, to tego nie ma. No proszę, dwa brązowe, jeden taki jasny, drugi ciemny. Biorę ten jasny jako to odstające, a ten ciemny. O nie, to wygląda źle. Trudno. Ale nie podoba mi się ten rysunek. Miałam nadzieję, że mi się spodoba. Zostało nam w sumie mało rzeczy. Dobra, losuję następną karteczkę. I mamy gwiazdki, gwiazdki. Chciałam, żeby były żółte tak bardzo, ale obawiam się, bo zużyłam już dużo żółtych. Został mi w tej misce jeden lub dwa żółte. No i mamy zielony. Tak, gwiazdki są zielone, ale takie wpadające w żółć, więc w sumie to całkiem nieźle.
No ale dobra, wylosujemy następną rzecz. Następna rzecz to jest dynia. Więc będziemy robić dynkę. O nie, taki ciemny. No proszę, dlaczego zawsze mam takie... Nie, zawsze jak ja coś chcę, to nigdy tego nie ma. Ja nie wiem, czemu tak się dzieje, ale dobra. Jestem ciekawa, jak idzie Von. Pewnie o wiele lepiej niż mi, ale dobra. Tam jeszcze te ząbki mi się tam... Dałam tam przez przypadek wcześniej kreskę, ale to mają być, te ząbki też mają być zakolorowane normalnie. Więc koloruję tą dynkę. I drugą oczywiście też, bo to jest jakby... To są dwie dynie. Tak, w ten sposób wyglądają one tak. No cóż, no trudno. <laughs> Nie wygląda to jakoś szałowo, no ale też źle, jakoś strasznie <clears throat> nie jest. O nie, przebiło mi. Kurczę, szkoda, ale dobra. Więc biorę następną karteczkę. I dynie te trzonki, czyli te jakby łodyżki, no ogonki, no ja nazwałam to nie wiem czemu trzonki. Będą pomarańczowe. No czyli ten zielony i pomarańczowy to są takie halloweenowe kolory, ale gdyby były na odwrót, gdyby to... No dobra, i mamy ostatnią karteczkę i będą to oczy wiedźmy, dwa kolory. Dwa kolory, tak, bo oczy będą, jedno będzie inne niż drugie. Tak wymyśliłam, stwierdziłam, że tak będzie ciekawie. Więc mamy szary i mamy różowy. Dobrze, więc pokolorujemy na szaro i różowe. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to dajcie łapki w górę lub zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie tu zostać. Tak to się prezentuje. A ja Wam mówię pa pa, jeszcze Wam tu pokażę rysunek Von.